Dla Telewizji Narodowej i portalu Anty O U N U P A, właściwie dla strony Anty O U N U P A na portalu Facebook Eugeniusz Sendecki prowadzi wywiad z prezesem Ryszardem Oparą, właścicielem Neonu dwadzieścia cztery, dawniej Nowego Ekranu, finansistą i lekarzem, człowiekiem sukcesu. Omawiamy jego pobyt w Australii i zbliżamy się do powrotu do Polski. Namówiony przez polityków bogacz, jeden ze stu najbogatszych ludzi w Australii, wraca pełen nadziei, z radością. W szortach ma złoty nugget z typu bara, który przynosi szczęście. No i ściera się z polską rzeczywistością. Panie prezesie, powrót do Polski, nie ma już P R L, jest y, trzecia R P i co dalej?
No, wydaje mi się, że em, mój problem polegał na tym, i to w pewnym sensie jest nadal mój problem, że ja nie bardzo e, rozumiem Polaków. W związku z tym, że jestem w pewnym sensie człowiekiem naiwnym, nie, nie rozumiałem takiej jednej prostej rzeczy, że w Polsce każdy e, no, musi przede wszystkim dbać o swoje własne interesy. Nie można nikomu właściwie zaufać. Niestety to chyba jest, ja nie wiem, czy ludzie się tak nauczyli w czasach P R L-u, czy to było, czy te lata, czy sto pięćdziesiąt lat zaborów, czy to spowodowało, że jakoś niestety Polacy nie potrafią działać razem i, i w zgodzie. Jeżeli Polakom się trafi jakiś gość, który ma trochę kasy, no to każdy próbuje od niego trochę tej kasy wyciągnąć.
Troszeczkę, tak troszeczkę.
I to nie tylko mówimy o Polakach, ale mówimy również od, e, mówimy również o instytucjach polskich, prawda? No, takich jak na przykład banki. To jest klasyczny przykład. Przecież w Polsce osiemdziesiąt parę procent banków jest pochodzenia zagranicznego. Dlaczego? Dlatego, że te banki doszły do wniosku, że Polaków jest łatwo nabrać, na, łatwo oszukać i w związku z tym oni w ten sposób, prawda, zarabiają, korzystają z pracy Polaków i wywożą pieniądze, eksportują pieniądze za granicę. Ja uczyłem się i robienia interesów w Australii i tam jest zupełnie inaczej. W Polsce jest zupełnie inaczej. Tam można wierzyć ludziom, można wierzyć bankom, można wierzyć instytucjom, natomiast tutaj niestety w Polsce e, trzeba mieć wszystko, prawda, na papierze, trzeba, no, ja nie wiem, <laughs> czy trzeba być prawnikiem, żeby, żeby w ogóle działać.
Wrogowie Polski, ludzie, którzy niszczą każdą wybitną jednostkę i niszczyli Ryszarda Oparę, doprowadzili do sytuacji, że majątek tam zdobyty dzięki złotemu nuggetowi z Tipo Bara bardzo szybko rozkradli, zabrali, sprzeniewierzyli.
<clears throat> Tak. No, wie pan, ja przywiozłem do Polski dwadzieścia parę milionów dolarów, to była dosyć duża kwota w latach dziewięćdziesiątych, prawda?
No, zbudowałem piękny dom, jeden, drugi, prawda, potem z, z, zbudowałem bardzo duże centrum logistyczne w Piasecznie, w, w Warszawie. No trochę chciałem, dużo również dałem dotacji do domu dziecka, prawda.
Ja mam takie pytanie bardzo szczere. Jak panu prezesowi się wydaje? Czy to, że pan tutaj w Polsce został okradziony, to był przypadek, czy planowe działanie wojskowych służb informacyjnych?
Ja myślę, że właśnie to jest planowe działanie, to była tak zwana ustawka, bo tutaj się pojawił Polak, który miał trochę kasy, miał trochę głowy i on stanowił zagrożenie dla istniejącego układu. On stanowił zagrożenie, bo jak się ma kasę i ma się głowę, to można naprawdę wiele zdziałać. A e, Polska niestety jest krajem układu.
Ale to ciekawe, bo yy, yy, tak, ja spotkałem się, i to w internecie jest często powtarzane, z czymś, co jest zupełnie inne niż to, co pan mówi. Otóż e, wersja, która krąży w internecie, to jest taka, że Ryszard Opara zdobył swój majątek dzięki wojskowym służbom informacyjnym, dzięki inwestowaniu pieniędzy wyprowadzanych przez służby informacyjne do Australii i tam pomnażanych na giełdzie. Natomiast to, że tutaj został okradziony, to nie został okradziony, tylko mu się należało, trzeba było mu dokopać. Jest szerzona w internecie taka wersja, która zachęca nas, porządnych ludzi, Polaków, internautów polskich, do tego, żeby nie interesować się za bardzo, jak to było naprawdę z tym roztrwonieniem czy zniszczeniem majątku Opary tutaj w Polsce. I teraz tak, pan walczy. Wiemy, że są jakieś procesy sądowe.
I wygram, i wygram.
Znalazł pan złoty nugat, czyli być może szczęście się do pana odwróci, chociaż nie wiadomo, jak to w tych sądach będzie. Ja tutaj sądy to, panie prezesie.
Panie doktorze, ja pojechałem, jak zanim wyjechałem do Australii, to w Polsce pracowałem w szpitalu, na Banacha, w przychodni na Jadwingów, prawda, i w pogotowiu. Pracowałem dwadzieścia cztery godziny na dobę. I zarabiałem w sumie około pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. Jak pojechałem do Broken Hill i tam byłem anestezjologiem, pracowałem też dwadzieścia cztery godziny na dobę, a nawet dwadzieścia osiem godzin na dobę. I wie pan, jaki był pierwsza wypłata? piętnaście tysięcy dolarów. To nawet dzisiaj się wydaje niesamowite pewnie. Dlatego, że tam były nadgodziny, to jak ja dostałem taką kasę, <laughs> prawda, no to ja byłem,
Nie kupił pan sobie jachtu, tylko zainwestował pan, żeby ją pomnożyć.
ja pierwszą rzecz, którą, ważną inwestycję, którą zrobiłem, w Australii był system taki, gdzie tak zwany lekarz ogólny, general practitioner, prak-, praktykował w swoim,
Lekarz P O Z.
tak, P O Z, praktykował w swoim gabinecie od godziny dziewiątej do godziny, do lunchu, potem szedł na lunch, potem wracał o godzinie drugiej do piątej, prawda? I koniec. I ludzie, którzy byli chorzy, a poza tym tam nie ma czegoś takiego jak zwolnienia L cztery, prawda, to musieli iść na izbę przyjęć. W związku z tym były kolejki na izbie przyjęć.
Na SOR-ach, czyli to się w Polsce obecnie nazywa Szpitalne Oddziały Ratunkowe.
Ja tak.
I
A ja powiedziałem, bo mój kolega przy, kiedyś do mnie mówi, słuchaj, taki Brad Johnson on się nazywał, e, przyszedł do mnie i mówi, słuchaj, ja tutaj chcę z tobą kupić stację benzynową, bo ty masz głowę do takich tam tego, ty w ogóle jesteś człowiek interesu. Ja mówię, słuchaj, dobrze, ja mogę kupić ten budynek, ale ja z tego zrobię twenty-four hour Medical Center. Czyli to była przychodnia otwarta dwadzieścia cztery godziny, trzysta sześćdziesiąt pięć godzin na dobę.
czyli takie połączenie P O Z-u, czyli podstawowej opieki zdrowotnej, z czymś, co dzisiaj w Polsce funkcjonuje i nazywa się NISIOS, ewentualnie N P L, czyli nocna i świąteczna opieka zdrowotna albo nocna pomoc lekarska. I ty to zorganizowałeś w Australii. Ty na to wpadłeś.
Ja zreformowałem całą służbę zdrowia w Australii, bo ja, zaraz, zaraz, panie doktorze,
Pan prezes y, twór, działał jak Narodowy Fundusz Zdrowia dla Australijczyków.
ja zrobiłem w ten sposób, że w tej przychodni był rentgen, była, można było zrobić badanie krwi na miejscu. Dzisiaj badanie krwi robi się za pomocą komputera. Pobiera pan krew, wsadza pan próbówkę do... i koniec. I proszę pana, i tam, tak, nie, to musieli, mogliśmy podstawowe badania robiliśmy na miejscu.
A tam już też była taka technika, czy musiało to być laboratorium? Czyli mieliście już swoje laboratorium, maszyny takie skomplikowane, które laboratorium bardzo upraszczają.
Tak.
Ile godzin trwała od pobrania do wyniku?
Dwie godziny.
W ciągu, czyli standard obecny. Przypomnijmy, to były lata osiemdziesiąte.
Osiemdziesiąte. Ale panie doktorze,
Dzisiaj mamy rok dwa tysiące szesnasty, czyli to było a, trzydzieści lat temu.
tak. Wprowadzono wtedy tak zwane Medicare, czyli wszyscy mieli ubezpieczenie państwowe i tak jak ja na przykład ciężko pracując w Broken Hill zarabiałem miesięcznie piętnaście tysięcy dolarów, to tutaj ja dziennie zarabiałem pięć, piętnaście tysięcy dolarów. Proszę sobie wyobrazić.
Czyli genialny człowiek, który wpadł na to, na co dzisiaj wpada Narodowy Fundusz Zdrowia trzydzieści lat temu, mając y, pewne rzeczy i ten człowiek, zaraz, ale królowa brytyjska albo premier Australii to powinien pana prezesa na rękach nosić.
Ja z...
Dali coś za to?
Nie.
Właśnie, a to czyli okazali niewdzięczność.
Okazali też niewdzięczność, ale zaraz, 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 zaraz.
A, czyli okazuje się, że to nie tylko wojskowe służby informacyjne P R L, ale również australijskie też nie są takie skore do uczciwego traktowania genialnych ludzi, tak?
E, wie pan, geniusz jest niewygodny wszędzie. Ja bym tak to określił. I, ale ja zbudowałem pierwszą taką twenty-four hour Medical Center. Teraz w każdej dzielnicy Sydney, Melbourne, tam wszędzie to jest. Wszędzie to jest. I był jeden tylko problem.
Czy gdzieś jest jakaś, czy...
Jeden, jeden tylko był problem. Moja żona mi powiedziała, słuchaj Ryszard, jeżeli ty chcesz w ten sposób dalej ciągnąć i pracować dwadzieścia osiem godzin na dobę, prawda, to ty szybko zostawisz młodą, piękną, bogatą wdowę, prawda, a ty niestety umrzesz na atak serca.
I, i ona miała rację. Ja sprzedałem to centrum, bo ja, tam był jed-, jeden problem. Ja musiałem zrobić szkolenie w radiologii, musiałem zrobić, y, zrobić również, y, zrobić się fachowcem od badania krwi, prawda, i tak dalej. To nie tylko była kwestia pobierania krwi. I ja musiałem...
Specjalistą diagnostyki laboratoryjnej, to po polsku tak jest.
Tak, tak jest.
Aha.
I w związku z tym ja po pewnym czasie, ten mój kolega, on jak zobaczył, jak to zarabia, prawda, no cały czas mnie atakował, żeby to wykupić. Ja poszedłem do e, prywatnych szpitali. I pierwszy prywatny szpital, to jest dłuższa oczywiście historia, zrobiłem dla, jako szpital rehabilitacyjny.
Stop, przepraszam. Czy to był ten moment, kiedy pan prezes przestał być lekarzem, a zaczął być zarządcą służby zdrowia?
E, panie doktorze, to było już tak, że em, ja wtedy nagle w ciągu trzech lat stałem się bardzo zamożnym człowiekiem. Bo ja kupiłem sobie mieszkanie, nie było na to stać. Jak ja poszedłem do banku, to bank mnie tylko pytał, ile pan chce pożyczyć pieniędzy? Proszę bardzo, chce pan milion, dwa, trzy, dziesięć, nie ma problemu.
Czyli ci ludzie zauważyli w panu takiego geniusza, taką złotą kurę znoszącą diamentowe jaja i stwierdzili, że trzeba podstawić koszyk. A jak pan z koszykiem takich jaj pojawił się w Polsce, to oni zamiast podstawić jeszcze większy koszyk, żeby było tych diamentowych jaj jeszcze więcej, to oni panu ukradli.
Jeszcze był jeden tak, taki element, który jest elementem ludzkim, mianowicie ja e, rzeczywiście kupiłem sobie Rolls Royce'a wtedy i lekarze, moi koledzy, mówili tak, skąd tam dodali takie słowo, nie będę tego cytował na, w telewizji narodowej.
Proszę zacytować australijskich lekarzy. Proszę bardzo.
E, how the fuck?
How the fuck? Co to znaczy?
No nie, nie, no to jest przekleństwo, to jest przekleństwo.
To y, rozpoczynamy konkurs y, telewizowy Telewizji Narodowej i y, Anty O U N U P A. Będą mogli w y, komentarzach rozszyfrować, co to znaczy. Jak to było? What the fuck? Co to?
And where the fuck this guy is from?
Okej, idźmy dalej.
To znaczy skąd on...
Skąd ten skurczybyk jest? Skąd on pochodzi?
Tak.
Aha.
O, to jest Polak. I on tu niedawno przyjechał i on już jeździ Rolls Royce'em.
Mm.
No jak to się może... A my jeździmy ciągle jakimś tam Fordem, Falconem, bo tam najbardziej popularny samochód był. Bo tam lekarz taki ogólny, powiedzmy, zarabiał tysiąc dolarów tygodniowo. A ja zarabiałem piętnaście tysięcy dziennie. O. No i oczywiście to, to zaczęło irytować niektórych lekarzy.
Aha, zaraz, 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 czyli chwileczkę. Czyli na początku, jak pan uratował jakiemuś, jakiejś grubej rybie, nazwijmy to, z izby lekarskiej, życie, to panu bez problemu nostryfikowali dyplom, ale potem jak już stał się pan prezes grubą rybą, to nagle się okazało, że a, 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 a australijscy lekarze podrapali się za uchem, zaczęli szukać dziury w całym i stwierdzili, zaraz, przecież on nie ma nostryfikacji.
Tak. Zacząłem jeździć Rolls Royce'em, kupiłem sobie mieszkanie. Nie ma ry-, nie zdał egzaminu.
Gdzie on jest? On nie jest lekarzem! Precz!
O!
Czyli okazuje się, że zazdrość nie jest przymiotem tylko w Polsce.
Nie.
Świństwo i zazdrość jest wszędzie.
Zwłaszcza jak się człowiekowi zacznie powodzić i on jest właściwie, no on jest nie nasz przecież, no on jest nie Australijczyk. I, i tutaj zaczęły się trochę moje problemy, bo
Czyli oni zaczęli pana tępić jak, jak Żyda.
nie, nie, oni po prostu nie przedłużyli mojej rejestracji medycznej, bo tam rejestracja medyczna, e, co rok trzeba przedłużyć rejestrację medyczną, tak jak prawo jazdy na przykład też co trzy lata. No to jest jakaś forma podatku.
Ale co, ten John Grant wtedy już się odwrócił? Nie chciał być pana przyjacielem?
On już przestał być, bo on przeszedł na emeryturę, on przestał być tym, nie, i zmienił.
Aha. John Grant, przypomnę, bo to było w poprzednim filmie Telewizji Narodowej i Anty O U N U P A. Otóż John Grant to jest ten pan, któremu prezes, będąc lekarzem na Izbie Przyjęć, na SOR-ze, Szpitalnym Oddziale Ratunkowym, uratował życie i ten człowiek w ramach wdzięczności w sposób przyspieszony, bo poznał, doznał, doświadczył, jak, z jakim fachowcem medycznym ma do czynienia, przedłużył, nostryfikował, czyli udzielił panu rejestracji, tak?
Tak, tak. Ale potem jego następcy, którzy już pochodzili z Partii Pracy, doszli do wniosku, że no, trzeba może znacjonalizować medycynę w Australii. Wprowadzili właśnie tę Amerykę. I powiedzieli, no nie, no to, to tak trochę nie wypada. No doktor jeździ Rolls Royce'em, ma taki piękny dom, prawda? No nie, no to... A, on nie zdał egzaminu. W związku z tym nie przedłużono mi rejestracji. Ja wziąłem Medical Board do sądu i w sumie wygrałem sprawę. Dlatego, że ja przez pięć lat, sześć, siedem lat praktykowałem znakomicie, prawda, nie, nie popełniłem żadnego błędu nigdy, w związku z tym nie było powodów, żeby mi odebrać rejestracji, oprócz tego faktu, że oni powiedzieli, no właściwie on nie zdał egzaminu, w związku z tym po prostu nie przedłużymy. A sąd nie miał takiej władzy, żeby nakazać przedłużenie. I to był jeden również z tych powodów. Ja mówię, no dobra, no jak mnie tutaj już nie chcą, no to ja pójdę i będę budował prywatne szpitale. I tak właśnie się zaczęła moja kariera, jeżeli chodzi o budowanie prywatnych szpitali, bo z jednej strony nie mogłem praktykować, a z drugiej strony
Czyli tutaj już można powiedzieć, że pan doktor, pan prezes, doktor, już musiał być bogaczem, biznesmenem i milionerem, ponieważ nie miał innego wyjścia. Nie mógł wrócić do słuchawek i fartucha, bo zabrali.
nie miałem, tak? Ale panie doktorze, ja yy, właśnie, no, żeby zbudować tam prywatny szpital, ja wtedy szukałem jakiegoś prywatnego szpitala. Miałem powiedzmy tam około miliona dolarów, prawda, takich wolnych,
Który to był rok? Który to był rok?
osiemdziesiąty siódmy.
W osiemdziesiątym siódmym roku.
Poszedłem do takiego pana, <clears throat> który, on się nazywał e,
Aha.
Um, Aleksander Norton, Aleksander Norton, ale jego, on był Hindusem, ale jego matka z domu była Luschwitz.
Okej, przejdźmy dalej. Luszwic.
Tak, no wiadomo. I on, ja mówię do niego, że
Ale z których Luszwiców? Bo to różni Luszwice są w Polsce, są Luszwice i poza Polską są Luszwice.
bardzo sympatyczny facet.
Ale Polak z pochodzenia, ten Żyd?
Nie, on był Hindus.
Ale ta mamusia to była z Polski Luszwic, czy z innych Luszwiców?
To była z Austrii ona.
Z Austrii, ale pewnie z Polski, bo ci z Austrii to z Polski.
Pewnie z Polski. No w każdym razie ja mówię do niego, że ja bym chciał kupić prywatny szpital, a on do mnie mówi, a ile ty masz, synku, pieniędzy?
No i?
On był dużo starszy ode mnie. Ja mówię, no mam tam milion, półtora miliona dolarów wolnych akurat teraz. On mówi, słuchaj, za to to ty możesz kupić dziesięć łóżek w szpitalu. Ja mówię, jak to dziesięć łóżek? No tak, no bo każde łóżko cena jest mniej więcej sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ja mówię, no dobra, no to trudno, no to nie kupię. Ale Luschwitz, jemu zależało na tych półtora miliona dolarów i <laughs> następnego dnia do mnie zadzwonił, mówi, słuchaj, wiesz co, ja znalazłem dla ciebie szpital. To jest szpital, który jest własnością sióstr zakonnych. Oni mnie to sprzedadzą za półtora. On ma czterdzieści łóżek, ten szpital, prawda? Tylko ty musisz mi dać pomysł, co z tym dalej zrobić. No ja poszedłem, zobaczyłem ten szpital i zdecydowałem tam zrobić takie centrum rehabilitacyjne dla osób po urazach komunikacyjnych. Bo tam było mnóstwo młodych ludzi, którzy, nie było wtedy ograniczeń szybkości, którzy mieli urazy mózgu, rdzenia kręgowego i tak dalej, i tak dalej. I oni byli rozrzuceni po różnych szpitalach, którym ja przez
Te siostry zakonne to były siostry katolickie czy prawosławne?
katolickie, ale one chciały się pozbyć tego szpitala, bo on był niedochodowy.
Mhm.
I ja poszedłem do takiej organizacji, która się nazywała Government Insurance Office. To jest takie biuro, tak jak u nas ZUS, tak?
Rządowe Biuro Ubezpieczenia. Z U S. Z U S.
Który płacił za rehabilitację tych osób. Ja mówię do nich, proszę Państwa, ja mam tutaj taki pomysł, żeby zbudować centrum rehabilitacji dla osób po urazach komunikacyjnych. Oni po tygodniu doszli do wniosku, że to jest genialny pomysł, dlatego że ja im powiedziałem przede wszystkim, że ja zrobię to za połowę ceny, którą oni teraz płacą. I ja zbudowałem pierwszy szpital w Eastwood, to była taka dzielnica Sydney, czterdzieści łóżek, który miał sto procent obłożenia. I panie doktorze, to był początek mojej kariery jako właśnie budowniczy szpitali rehabilitacyjnych i szpitali.
Czyli pan ma dar organizacji służby zdrowia.
Tak.
Czyli pan minister Radziwiłł, a ogląda telewizję narodową zapewne, a na pewno jego rzecznik, prześlemy ten film do rzecznika prasowego Ministerstwa Zdrowia. Zresztą ja się wybieram do Ministerstwa Zdrowia w związku z tym, co się dzieje, co się działo w Szpitalu Wolskim i w Izbie Wytrzeźwień Warszawskiej. I, i Proszę bardzo, mamy człowieka, który może zreformować polską służbę zdrowia. By pan dał radę?
E,
O, właśnie, w Australii się udało, a w Polsce podjąłby się pan?
e, można spróbować, natomiast wydaje mi się, że głównym niestety problemem, i panie doktorze, ja, pan wybaczy, ja jestem lekarzem, pan jest lekarzem, głównym problemem do reformy są dwa główne problemy. Pierwszy to jest lekarze i drugi to jest lekarze. I teraz jeszcze przyszedł do nas piesek, który zaczął szczekać e, na tych lekarzy.
Na tych lekarzy to <laughs> zawsze jakiś piesek nas czeka. Okej. Okay. Szanowni Państwo, z przyczyn technicznych kończymy tą bardzo interesującą opowieść z dobrym polskim finansistą, człowiekiem sukcesu, któremu sukces odebrali źli ludzie i w Australii nieskutecznie odbierali, i w Polsce skutecznie.
Będziemy kontynuować, mam nadzieję.
Ale
Ja bym chciał jeszcze właśnie powiedzieć później, w następnym, kolejnym jakimś tam naszej rozmowie, o polskiej reformie służby zdrowia, o polskiej reformie systemu bankowego, o tym, jakie mnie tutaj spotkało nieszczęście ze strony banku P K O S A, bo to jest bardzo ciekawy temat.
właśnie, na koniec tego wejścia będzie rozprawa sądowa osiemnastego sierpnia o, ale będzie, na pewno ona się odbędzie na godzinę, którą jest planowana?
Próbujemy ją przełożyć, dlatego że mój niest... Panie doktorze, e, niestety mój mecenas, pan profesor Kordasiewicz, zachorował i nie wiem, czy ta rozprawa się odbędzie osiemnastego, e, albo będzie...
Ale będziemy o niej informowali. Na razie osiemnastego ma się odbyć.
Musimy powiedzieć w ogóle o tym problemie.
Jest problem z jednym z największych, właściwie największym bankiem w Polsce. Jest konflikt między panem prezesem a tym bankiem.
P K O S A.
Ciekawy problem, o którym
Ja się nie boję tego powiedzieć. P K O S A oszukał mnie na bardzo dużą kwotę.
będziemy mówić.
Ja bardzo chętnie na ten temat powiem w Telewizji Narodowej.
A na ile? Na ile?
No, około stu milionów złotych plus odsetki, no to jest jednak spora kwota. Nawet dla pana doktora.
Bardzo serdecznie dziękuję. Materiał dla Anty O U N U P A i Telewizji Narodowej realizował Eugeniusz Sendecki, a bohaterem wywiadu był
Ryszard Opara.
prezes Neonu dwadzieścia cztery, dawniej Nowego Ekranu Polska.
Polska, Polska, Ryszard Opara, Polska. Dziękuję bardzo.